Kurczę, tak się zastanawiam, czy da się kupić monitor za 300 zł Full HD, już nie mówię o wielkości, który jako tako będzie spełniał nasze oczekiwania. Nie musi być nowy. Jak myślicie? Sprawdźmy to. Cześć! Dzisiaj w Zedzol poleca 3 monitory do 300 zł. O Boże, ten jest 9 zł droższy, a miało być do 300 zł. Dobra, koniec z żartami. I teraz tak, zaczniemy sobie od tego monitora. Zwykły monitor 22 cale i on ma TN matrycę. Ale 25 W głośniki, kąt 60 Hz, kontrast dynamiczny, zobaczcie, spory, 1000 to jest statyczny, kontrast statyczny, 1000, na niego powinno się patrzeć, bo ten dynamiczny taki, ale jest spory, elegancko. Co tu takiego jeszcze? Full HD oczywiście, 5 milisekund i wejścia jakby. DisplayPort ma, DVI i ten VGA, D-Sub, USB 2.0, A i B typ, bo on ma, jak dobrze mówię, chyba, a tak, bo widzicie, ma tutaj switcha, że podpinasz kablem tym B, tak jak do drukarki, podpina się pod komputer, a tu możesz podpiąć sobie pendraka, coś masz pod ręką. Super sprawa, dlatego też go wybrałem. To jest ten, jak się to nazywa, pionowy, to jest pivot, to jest pivot, się nazywa. A pivot pierwotnie, ponad 10 lat temu był reklamowany, że wygodniejsze czytanie dokumentów, tekstów, książek. Ale obecnie zobacz, jak sobie ustawicie w ten sposób do streamowania jako drugi monitor, możecie sobie dać OBS-a na przykład, Discorda i okno czata. I macie wszystko widoczne, więcej rzeczy w bardzo fajny sposób ujęte. Tutaj te gniazda są pokazane wszystkie. I tyle, to jest prosty monitor, przechodzimy do kolejnego. Lecz uważam godny uwagi. Kolejnym monitorem to będzie NEC. Wiadomo, NEC to jest porządna firma i bardzo fajny monitorek. Też pivota też posiada.
I tak, jak chodzi o parametry, to tak, IPS już ma matrycę IPS, dlatego już jest dużo bardziej godny polecenia. 6 milisekund reakcja matrycy, ale uważam, że tutaj on to mówi, robi robotę. Rozdzielczości, a tutaj wypisana rozdzielczość Full HD, i tu druga rozdzielczość też jakaś polecany przy tym monitorze. I wejścia ma DVI i DisplayPort ma. Tutaj o, to też jest bardzo ważne, te wejścia myślę jest super, bo pod DVI przejściówkę, pod HDMI też podepniemy port odpowiednią przejściówką, więc a to jest ten sam stan, czy HDMI, czy DisplayPort, jakościowo to są. Jeden jest komputerowy, drugi jest pierwotnie pod telewizory, bo po to mniejsze wejście, jakby ewolucja tego DVI. Dobra, i teraz ten smaczek, ostatni monitor, gdzie śmiałem przekroczyć się limit 9 zł. Ale myślę, że warto było, bo już mówię, o co chodzi. Monitorze. Oczywiście pivota też posiada. To są jakieś z jego zdjęcia. Ale to jest mniej istotne. IPS oczywiście, LED. Wszystko już tu mają LEDowe podświetlenie. IPS. To już mówi samo za siebie. 30 W moc głośniku. 60 Hz. Wszystkie są 60 Hz. Proporcja 16 na 10. Statyczna 1000. Kontrast statyczny 1000. I to jest najważniejsze, bo ten dynamiczny jest różnie podawany. Więc oczywiście Full HD, 5 milisekund czas reakcji, IPS matryca, jasność to jest 250 to, ale to chyba większość tych, a wszystkie one mają podobną. I 23,8, prawie 24 można powiedzieć, cale. I tyle. To były te trzy monitory, które wam pokazałem, które są moim zdaniem godne uwagi w tym momencie, jak chodzi o tą cenę. I 24, może to nie jest duże, ale myślę, że też wystarczająco można się pokusić. To już jest spory monitor. Wiadomo, ja osobiście, jakbym się kupował, raczej bym się decydował już na 27 albo 32 cale. Zależy.
Ok, widzieliście trzy monitory do 300 zł. Napiszcie w komentarzach, co o nich sądzicie, czy który z nich wybierzecie. Wyraźcie swoją opinię na temat filmu łapką jakąś tam. Jak chcecie obserwować mnie dalej, to wiecie, co macie robić. A w następnym odcinku trzy myszki gamingowe do 100 zł.